Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, kochani, mamy y, czwartek. Witam się z Wami akurat z samochodu. Y, a to dlatego, że właśnie jadę w tej chwili teraz y, po chleb. Y, małe zakupy zrobić, także więc, kochani, zapraszam Was na y, kolejnego vloga. No, to moi drodzy, jedziemy. Powiem Wam, że u nas od rana y, słonecznie, ale niestety teraz powiem Wam, jakieś takie potężne chmury wyszły. Y, tak się chmurzy, więc nie wiem, czy nie będzie y, padać. Oby nie. Dobra, moi drodzy, jedziemy. I tak, moi drodzy, ja już chlebuś właśnie odebrałam. Wyszłam ze sklepu, idę teraz właśnie jeszcze Stefanowi kupić y, jedzonko, bo już nie ma, mu się kończy. Więc idę jeszcze do jednego sklepu, no i y, na parking. I po zakupach powiem Wam, że y, byłam jeszcze w Pepco. Już tak patrzę na siebie, ale jestem rozczochrana. Powiem Wam, że słońce świeci, ale tak strasznie wieje, że musiałam ubrać kaptur. Teraz go ściągłam, jestem tak rozczochrana jakoś. Nie wiem, co z tą pogodą.
Nie wiem. Chociaż jest tak, powiem Wam szczerze mówiąc, wiosennie, bo dlatego, że to słońce świeci, no to tak się wydaje, jakby była wiosna. Ale nie o tym chciałam rozmawiać, tylko chciałam Wam powiedzieć, że byłam właśnie w Pepco, wyszłam przed chwilą z Pepco i z Rossmanna i w Dealzie jeszcze byłam, ale w Dealzie kupiłam jedną rzecz tylko. I zrobiłam Wam taki mały przegląd y, tych nowości, co teraz właśnie takie sportowe rzeczy mają, leginsy, y, biustonosze, skarpetki, takie fajne mają rzeczy właśnie w Pepco. Od dzisiaj, bo dzisiaj jest właśnie ta gazetka, nowe rzeczy są, y, to są te rzeczy fitness, więc moi drodzy, właśnie Wam nagrałam to, co właśnie tutaj u nas mieli. No i jadę teraz do domu, parę rzeczy kupiłam, ale to już Wam pokażę w domu, ale to raczej kupiłam rzeczy dla Damiana, jedną dla siebie.
Sprawą projektu elektrycznego samochodu Lotosu zajmie się Centralne Biuro Antykorupcyjne. Organ zapowiada, że sprawa do śledczych trafi w ciągu tygodnia. Ogromne zużycie wody, nieoszczędzanie lub nawet nieobecność w domu.
No i takie powiem Wam małe zakupy. Ja teraz właśnie jadę do domu, bo i tak już czas mnie goni.
Pewnych sytuację dotknęła mieszkańców bloku przy ulicy Sokołowskiej w Siedlcach.
Także więc, moi drodzy, odezwę się do Was, jak już będę po prostu w domu.
Opowiemy Wam także, na czym polega wyjątkowość kombinezonów naszych narciarskich.
Jestem właśnie w domu. Właśnie smażę teraz sznycle mielone właśnie. Podgrzałam sobie już ziemniaki, bo już rano powiem Wam, no wcześniej koło południa zanim jechałam, to sobie ugotowałam. Jest godzina koło właśnie piętnastej, więc teraz robię właśnie, smażę sznycelki. Ziemniaki mam ugotowane, tylko podgrzeję je. No i będzie zaraz obiad. No i później, moi drodzy, właśnie Wam pokażę, co kupiłam właśnie w Pepco. No i jedną rzecz kupiłam w Rossmannie. W Rossmannie kupiłam pomadkę do ust z Miss Sporty. Powiem Wam, fajny kolor, taki nudziakowy. Ona była przeceniona, powiem Wam, z dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także więc później zjemy, jak zjemy obiad, to Wam na pewno wszystko pokażę, także tę pomadkę. Dobra, moi drodzy, uciekam, pilnuję te sznycle, żeby mi się nie spaliły i odzywam się już do Was później. Hejeczka, kochani, jestem już tutaj z Wami ponownie. Pokażę Wam taki dzisiejszy mały haul zakupowy. Tutaj mam torbę taką, powiem Wam, że już jak jadę do Pepco, już nie chcę, powiem Wam, brać tych reklamówek, bo już mam dość tych reklamówek, także ja teraz tym jeżdżę, biorę niedużo, no to po prostu wszystko mi się mieści. Tak więc, moi drodzy, zacznijmy może od Pepco. W Pepco kupiłam trzy rzeczy tylko, tak więc już Wam tutaj zaraz pokażę, tylko sobie powyciągam i już Wam tutaj pokażę. Już Wam mówiłam nawet w samochodzie, że to dla Damianka kupiłam i jedną rzecz tylko dla siebie. Tak więc, moi drodzy, zobaczcie, kupiłam dzisiaj Damianowi kolejną piżamę, bo powiem Wam naprawdę, już te piżamy tamte muszę je, te stare moje już powyrzucać, bo wiecie, niestety niektóre już się porozciągały.
No i mówię, najpierw muszę zakupić jakieś piżamy, żeby po prostu miał w czym spać. Tak więc jutro będę robić mu taką segregację właśnie w szufladach w pokoju. Piżamy, które już się nie nadają, po prostu do wyrzucenia idą. No i kupiłam mu nowe. W sumie już mu kupiłam ostatnio dwie, dzisiaj kolejną, to już ma trzy nowe piżamki. Tak więc, moi drodzy, kolejna piżamka dla Damiana, czyli spodenki, takie piękne, powiem Wam, przepiękny taki baby blue, taki ładny kolor, niebieski spodenek, taki błękitny. To są spodenki i do tego już Wam pokazuję, jest taka piękna koszulka. Zobaczcie, tak to właśnie wygląda, z takimi właśnie pieskami tutaj, czyli coś takiego i spodenki właśnie do tego. Niebieski i biała koszulka. I powiem Wam, że ja też wzięłam z tego właśnie sto dziesięć na sto szesnaście, pięć sześć lat, bo dlatego, tak jak Wam zawsze mówię, chodzi o to, a koszulki i tak są dość duże, szerokie. I cena takiej piżamki to jest piętnaście złotych. Zobaczcie, wcale nie dużo jak za taką piżamkę piętnaście złotych, a powiem Wam, że naprawdę bluzeczka jest piękny kolor bialusieńki, naprawdę jest tak biała. Kurde, ta metka mi tu przeszkadza. Także zobaczcie, połączenie tego białego właśnie z tymi spodenkami to super wygląda. Czyli taka piżamka, moi drodzy, dla Damianka. Kolejna rzecz, tak samo z ubrania, to już Wam powiem, jest nowa kolekcja i kupiłam Damianowi spodnie. Zobaczcie, to jest taka kolekcja Flash, właśnie z tą aplikacją tutaj. I to jest taki piękny kolor y, granatowy spodni. To są spodnie takie śliziutkie, to nie jest taki materiał, wiecie, taki dresowy, taki bawełniany, tylko ten jest taki y, śliski materiał, taki błyszczący. No i zobaczcie, on tutaj taką piękną, żółtą wstawkę ma y, na nogawce. Oczywiście dół zakończony ściągaczem. No i przede wszystkim, moi drodzy, chodzi o ten pas znowu. Dlatego jak je zobaczyłam, jak wisiały na wieszaku, mówię, no idealne spodnie na Damiana, bo dlatego, że w pasie one są bardzo małe, wąskie. I mówię, biorę je, bo ja naprawdę mam ciężko mu kupić spodnie. I powiem Wam tak, jak jadę i chcę mu rzeczywiście kupić spodnie, no to tych spodni nie kupię, bo po prostu nie ma. A dzisiaj jechałam z myślą do Pepco kupić zupełnie coś innego, ale tego nie kupiłam, bo niestety nie było. Tak więc zobaczyłam spodnie i mówię, ja te spodnie biorę, bo za niedługo będzie wiosna, będziecie po Damianie będzie miał po prostu w czym chodzi, bo wszystko mu zjeżdża z pupy. Także więc nowa kolekcja, moi drodzy, takich spodni. Oczywiście tutaj macie kieszonki z jednej i z drugiej strony. Przód jest piękną aplikacją flesza.
No i tył macie y, po prostu gładki, bez żadnej y, kieszonki. Oczywiście tu jak zawsze ściągacz, ale te ściągacze to nic, u mnie nic nie dają. Także zawsze musi być mniej w pasie, żeby tu nic nie trzeba było regulować tym. No i to jest taka właśnie kolekcja, zobaczcie, D C tutaj jest na tym. I to jest rozmiar sto dwadzieścia dwa, sześć siedem lat. Cena tego to jest trzydzieści złotych. Także powiem Wam, że świetne, naprawdę eleganckie, powiem Wam, te spodnie. Super wyglądają kolorystycznie, granat z żółtym. To naprawdę no super, naprawdę super to wygląda. I powiem Wam, że z tego jeszcze jest bluza z kapturem. Yy, Ona chyba kosztowała trzydzieści złotych. Też aplikacja jest tego flesza. Zastanawiałam się, czy wziąć, czy nie. Ale u mnie Damian ma tych bluz trochę z kapturem, więc no nie wiem, może drugim razem jak pojadę będą, to na pewno chyba dokupię. Właśnie się tak jeszcze zastanawiam. Może mogłam wziąć, bo bym miał taki cały komplet. No nie wiem, pojadę drugim razem, to może i kupię, bo jeszcze muszę mu dokupić, powiem Wam, są jeszcze y, z taką samą podobną aplikacją, też właśnie Flash, tylko troszeczkę inaczej, większa aplikacja, y, t-shirty, biały t-shirt właśnie z tym flashem. Także jeszcze mu tamto dokupię, no i nie wiem, waham się między to, jeszcze tą bluzą właśnie czy kupić, ale może mu y, kupię. Także więc, moi drodzy, spodnie i to by była ostatnia rzecz dla Damiana, czyli spodnie, kochani. I właśnie ta przepiękna y, piżamka. Także to dwie rzeczy dla Damiana. No i tu Wam teraz pokażę coś dla mnie. A mianowicie, tadam, tadam, co ja tutaj mam? <laughs> Tutaj mam, moi drodzy, kubeczek. Już go odpakuję. I zobaczcie. Czyż nie piękny jest ten kubek? Jak go zobaczyłam, to mówię nie, ja muszę sobie wziąć ten kubeczek. To jest taka kubeczek, filiżanka bez spodka. Naprawdę już czuć, powiem Wam tak, wiosnę w powietrzu i w sklepie, jak zobaczyłam, były dwa ostatnie. I mówię nie, no, mam tych kubków trochę, ale takiego kubka to jeszcze ja nie mam. No i mówię, biorę. Cena jest, powiem Wam, nieduża, bo dlatego, że on kosztował tylko osiem złotych. A naprawdę powiem Wam, że jest y, przepiękny. No zobaczcie sami, czy nie jest uroczy ten kubek? Jak na wiosnę, na lato naprawdę świetny. Piękne kwiaty tutaj są na nim namalowane. Y, tutaj też macie y, taki napis na tej filiżance. Nie wiem, ja na to mówię filiżanka, kubek, no po prostu kubek. Filiżanka to raczej ma spodek, no ale ona jest taka właśnie na kształt troszkę yy, właśnie no filiżanki, kubeczek. Nie wiem, niech to będzie kubek, filiżanka, jak to yy, po prostu woli. I zobaczcie, takie piękne uszko ma tutaj yy, pudrowego różu. No i te przepiękne właśnie kwiaty z dodatkiem zielonych liści. No zobaczcie, Czy nie jest y, piękne? Piękne, piękna ta filiżanka, kubek. No naprawdę mi się bardzo spodobało i mówię, no pić z takiego sobie y, kubeczka to po prostu coś y, naprawdę y, fajnego i przyjemnego będzie pić w takim pięknym y, kubeczku. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że jak jest taka pogoda po prostu za oknem, no już niestety się prawie ciemno robi, ja już zasunęłam roletę. No i powiem Wam, że ja mam trochę dość naprawdę już tych kubków trochę świątecznych, ale jeszcze piję w nich, jeszcze mam je ułożone właśnie w kuchni, tam na ladzie pod meblami i mówię, no niech jeszcze będą te kubki, ale jak już dzisiaj zobaczyłam ten kubek, no to no musiałam go zabrać ze sobą do domu, bo po prostu, no nie wiem, myślałabym w domu, musiałabym jechać chyba specjalnie po niego, także mówię, były dwa ostatnie, wzięłam jeden, jeden jeszcze został, pewnie ktoś go szybko sprzątnie, kupi. Także moi drodzy, taki kubeczek oto dzisiaj w Pepco kupiłam. Powiem Wam, że naprawdę niedrogi, jak za osiem złotych, taki piękny. Ja jestem po prostu tym zachwycona. Dobra, moi drodzy, na tyle by było zakupów z Pepco. Ja go sobie tutaj postawię na mojej toaletce. Tyle jest zakupów z Pepco. Jeszcze była, moi drodzy, tak jak mówiłam Wam, w Dealzie, ale w Dealzie kupiłam jedną rzecz, a mianowicie powiem Wam, że już mi się nie chciało do żadnego innego sklepu lecieć, nie mam w domu cappuccina, piję tylko kawę, ale wczoraj, dzisiaj już kawy nie piłam, bo wiecie, ja tak nie przepadam za kawą, więc nic takiego nie było w tym Dealzie, żadnego cappuccina. Było cappuccino, powiem Wam właśnie, zastanawiałam się, z tej samej firmy Mokate i to było cappuccino y, rumowe z cynamonem, ale mówię, no nie wiem, czy to będzie dobry rum, cynamon, no nie wiem. No i jak zobaczyłam właśnie tą ekstra Mokate Hot Chocolate Drink, yy, słony karmel, no to mówię, wezmę, yy, spróbuję. Powiem Wam, takie opakowanie w Dealzie kosztowało sześć złotych i tu macie dziesięć takich saszetek, jak tutaj jest pokazane. Nie wiem, może ktoś już z Was pił coś takiego, to jak coś, to dajcie znać, piszcie pod filmem, czy dobre, czy nie. Ja to później akurat sobie odpakuję, no i spróbuję, bo jeszcze dzisiaj nie piłam żadnej kawy cappuccina, nie mam, tak jak mówiłam, już mi się nie chciało do innego sklepu podjeżdżać, bo wiecie, od sklepu do sklepu już mi się akurat dzisiaj nie chciało, zaczęło tak strasznie wiać, więc mówię, idę do tego Dealza, zobaczę, co mają i powiem Wam, że no, nie wiem, wygląd, opakowanie, nie wiem, słony karmel, to właśnie to mnie dzisiaj skusiło, szczególnie ten napis słony karmel. Zobaczymy. Umyję sobie, wyparzę filiżankę i zrobię właśnie sobie to. Zobaczymy. Dam Wam na pewno znać, czy to dobre, czy nie w kolejnym filmie. Także zobaczymy. A Wy jak mieliście, piliście, to dajcie znać. Napiszcie mi pod filmem, jak ktoś pił, czy to dobre, czy nie, czy Wam smakuje. Także to by było z Dealza za sześć złotych, tak jak mówię. No i by było na tyle. Byłam właśnie w Rossmannie. W Rossmannie niby jest, powiem Wam, ta promocja, ale już jest tak wszystko wysprzedane. Chciałam sobie kupić jeszcze tusz do rzęs, co ostatnio kupowałam z Eveline, ale niestety już dzisiaj nie było żadnego tuszu. No to mówię, no cóż, wzięłam sobie pomadkę, bo jak zobaczyłam, że są pomadki z Miss Sporty, zobaczcie, jakie ładne też w ogóle ma takie czarne, satynowe opakowanie i to jest właśnie Miss Sporty i cena była przekreślona dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na cenę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także no spora, powiem Wam, promocja, jak za taką pomadkę z Miss Sporty. Ja mam ją numerek sto dwa. Zobaczcie. Nie wiem, czy tu będzie widać ostrość. Nie chcę pokazać, ale w każdym bądź razie jest to właśnie sto dwa. I już Wam tutaj pokazuję kolorek. A kolor, moi drodzy, to jest taki. Zobaczcie. Taki piękny, naprawdę przepiękny nudziak. Powiem Wam, że ja uwielbiam takie kolory. Zresztą wiecie, że ja właśnie lubię takie nudziaki. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak on... No, powiem Wam, że nawet bardzo fajny ma y, zapach. Zobaczcie, tak to wygląda. Także no, fajny kolorek. Ładnie pachnie. Cena też jest akurat y, właśnie bardzo fajna. Także jeżeli y, ktoś lubi takie, to naprawdę lećcie do y, Rossmanna, bo może u Was jeszcze dostaniecie. Ja wzięłam, powiem Wam, jedną, została jeszcze jedna, bo były tylko dwie. I tak jak mówię, to jest kolor sto dwa. Także więc taka pomadeczka właśnie z Miss Sporty. Powiem Wam, że ja z Miss Sporty chyba nie miałam ani jednej pomadki. Nie wiem dawniej, czy miałam, czy nie, nie wiem, nie przypomina mi się. Także ja ją na pewno y, przetestuję, to dam Wam znać, czy fajna, czy nie fajna. Pokażę ją Wam na pewno w którymś filmie, y, jak ona wygląda na ustach. Może już w kolejnym właśnie się pomaluję. Także moi drodzy, takie zakupy właśnie na dzisiaj zrobiłam.
Pepco, Deals, no i y, Rossmann. Nieduże te zakupy, ale zawsze y, coś, y, coś fajnego. Powiem Wam, że ja uwielbiam pomadki, lubię takie, także wstąpiłam do Rossmanna zobaczyć z ciekawości, co mają. Chciałam kupić ten tusz, ale niestety tuszów już y, nie było. Tak więc, moi drodzy, takie y, zakupy. A w ogóle powiem Wam, y, czekajcie na kolejny film. W następnym filmie pokażę Wam metamorfozę, powiem Wam, mojego okna w kuchni. Powiem Wam, kupiłam właśnie przepiękne firany. Dostałam, powiem Wam, u jednego sprzedawcy, bo tak jak Wam mówiłam, że u innych dopiero w lutym, końcem lutego ostatnio dowiedziałam się, że mają być, ale powiem Wam, że tak czekałam, czekałam też, co tamte kupowałam właśnie firany, też niby miało być jakoś w kwietniu, nie było ich, nie dostałam. I tu już mówię, o nie, czekam, były troszkę droższe, ale mówię, niestety nie będę czekała na luty, na koniec lutego, bo może się okazać, że może tych firan zasłon nie być. Znaczy firany, nie zasłony, tylko firany. Tak więc mówię, kupiłam, powiem Wam, przepiękne, przepiękne, tak samo kupiłam upięcia do tych firan, także w kolejnym filmie na pewno Wam pokażę te firany, no i oczywiście je zawieszę, także zobaczycie, jak to będzie, kochani, wyglądało. Także czekajcie na kolejny film. Jeżeli kogoś to interesuje, właśnie wystrój okna w kuchni, też możecie sobie coś kupić, zaszaleć na wiosnę, właśnie coś nowego powiesić właśnie u, u siebie w oknie. Także więc ja Wam tutaj podpowiem, co możecie zrobić, jak możecie ozdobić to okno, żeby pięknie właśnie wyglądało. Powiem Wam tak nowocześnie, elegancko. Także czekajcie na film, a ja już dzisiaj, kochani, Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Oczywiście pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, jak Wam się podobało, o łapce w górę, oczywiście o subskrypcji mojego komenta- mojego komentarza. Komentarze mile widziane, kochani, pod filmem, ale subskrypcję yy, mojego kanału, także też proszę. No i co, my widzimy się w kolejnym yy, już filmie. Do zobaczenia.